Zakonnik z Bytomia miał rozpijać i gwałcić chłopców Bytom, zakonnik z zarzutami molestowania i rozpijania dzieci. Zakonnik z Bytomia usłyszał zarzuty zgwałcenia jednego dziecka, a także doprowadzenia do obcowania płciowego i innych czynności seksualnych dwojga innych poprzez stosowanie gróźb, przemocy, podstępu, pozbawienia wolności, a także stanu bezradności wynikającego ze snu oraz wpływu alkoholu, który mężczyzna miał podawać chłopcom, poinformowała prokuratura rejonowa w Bytomiu. Dlatego duchownemu postawiono także zarzut rozpijania małoletnich. Znak zapytania mężczyzna od marca przebywa w areszcie. Duchowny usłyszał do tej pory zarzuty popełnienia takich przestępstw wobec trzech chłopców. Mężczyzna od marca przebywa w areszcie. Śledztwo jest w toku, próbujemy ustalić, czy krąg pokrzywdzonych nie był szerszy, poinformował w poniedziałek prokurator rejonowy w Bytomiu Marek Furdzik. Miał zgwałcić i rozpijać małoletnich organy ścigania powiadomiła prowincja Wniebowzięcia N M P Zakonu Braci Mniejszych w Polsce, po otrzymaniu wiarygodnych informacji o możliwości popełnienia przestępstwa przez jednego z zakonników, podał prowincjalny delegat do spraw ochrony dzieci i młodzieży ojciec Dydak Konrad Rycykow. Jak przekazał w poniedziałek prokurator Marek Furdzik, zakonnik usłyszał zarzuty zgwałcenia jednego dziecka, a także doprowadzenia do obcowania płciowego i innych czynności seksualnych dwojga innych małoletnich poprzez stosowanie gróźb, przemocy, podstępu, pozbawienia wolności, a także stanu bezradności wynikającego ze snu oraz wpływu alkoholu, który mężczyzna miał podawać chłopcom. Z tego powodu prokuratura rozszerzyła zarzuty o rozpijanie rozpijania małoletnich. Podejrzanemu grozi mu do piętnastu lat więzienia. Zakonnik nie przyznał się do zarzucanych czynów. Złożył wyjaśnienia, w których zaprzeczał swojemu sprawstwu i temu, że do przestępstw dochodziło, powiedział prokurator Furdzik. Zakon poinformował prokuraturę. Według prokuratora do przestępstw mogło dochodzić na przestrzeni kilku lat. Wiadomo też, że podejrzany znał pokrzywdzonych ze względu na pełnioną przez siebie funkcję. Próbujemy ustalić, czy krąg pokrzywdzonych dzieci nie był szerszy, dodał Marek Furdzik. O sprawie poinformował jako pierwszy portal bytomski kropka p l. Prowincja Wniebowzięcia N M P Zakonu Braci Mniejszych w Polsce poinformowała w oświadczeniu z dziewiętnastego października tego roku, że zakonnik w trybie natychmiastowym został odsunięty od dotychczasowych obowiązków. Jednocześnie prowincja, zgodnie z obowiązującym prawem czwartego lutego zawiadomiła prokuraturę rejonową w Bytomiu o możliwości popełnienia przestępstwa w tej sprawie. Mając na uwadze najpierw dobro osób trzecich oraz chęć rzetelnego wyjaśnienia tej sprawy, zarząd prowincji do chwili obecnej ściśle współpracuje z organami państwowymi, czytamy w oświadczeniu.
Postępowanie kanoniczne w tej sprawie jest wstrzymane do czasu zakończenia państwowego postępowania karnego. Jest to zgodne z wytycznymi Stolicy Apostolskiej oraz wytycznymi zawartymi w instrukcji Konferencji Episkopatu Polski.